Mną?
Cześć wszystkim, to ja Brylu i witam was w kolejnym odcinku z serii Gramy w Ghost Recon. Dzisiaj ze mną jak zawsze Bula i dwie nowe osoby, Hidan,
Cześć.
A czy nowy, czy stary jestem?
no i Skrobek.
A mnie zajebali.
Nic nowego. Hidan, cover, cover.
Nie jestem nowy w tej grze już grałem.
Cover me, cover me. Brylu, uważaj!
Hehe.
Dobra.
Spokojnie.
Dawaj, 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 dajemy, dajemy, dajemy.
Ej, czy, czy tylko ja nie mam skilla?
Czekaj, bo nam... robią nam plecy, więc my...
Jak mogą wam plecy robić, jak ja wam plecy zasłaniam?
Tu! Aha, dobra, on był zabity.
Co ty z... Ty do trupa strzelałeś?
<laughs>
Serio?
Ej, no nie wyglądał tak, wiesz, tak blado.
A, bio, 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 bio! A Bula biegnie.
Fuck!
Fuck. Tycznie.
O, zabiją was. Swayze was zabije.
Dobra, zdjęli mnie po serii trzech.
Aha, mam cię.
Czemu już przejęli punkt?
Nie wiem, ale mam kogoś.
Niedobrze.
O Jezus, o Jezus, powiesz, że kto za mną leciał? Hidan, jak go nie zdejmiesz.
<laughs>
<laughs>
Bula też żeś zginął.
No.
Jezus, ale chłopie, on miał dwóch na low i ich nie zabił.
Nie dałem rady, niestety.
<laughs>
Jak ty biegłeś do niego plecami, no to się nie dziwię.
Dobra.
No ale człowieku,
Wbijamy tam.
Tu jest helikopter.
Oj, oj, oj. Ej, tam są tłoki, tam
Fuck.
Kto leci koło mnie?
są straszne tłoki.
Kto leci koło mnie? Hidan, Jezus Maria.
ja biegnij za mną.
Uważajcie, tam są straszne tłoki na prawo.
LOL!
No właśnie.
Serio?
To my lecimy na lewo.
Na,
Tam są okropne
Serio?
to jest na lewo.
tłoki. To jest na prawo, ale chyba, że ty masz lewo w prawo.
Bula, lecisz, nie? Jesteś.
Jak masz lewo w
Bula.
Nie.
prawo, to może być w prawo.
Ja nie.
Bula przed nami na dwunastej.
Widzę. Chcę, chcę go zdjąć.
Dwóch. Dostał,
O, siema.
Robek.
dostał, dostał, dobij go.
Robek, snajperze.
Ja nie mam snajperki, człowieku.
To sobie zmień.
Jestem...
To miej.
Ja jestem szturmowym zwiadowcą.
Tego, tego je.
Aha, chyba że tak.
To po co mi klok do snajperki?
Uuu, snajper na dwunastej.
No to możesz sobie zmieniać przecież umiejętności już podczas gry.
No ja wiem, wiem, że mogę.
O Jezu, zabrakło mi ammo, by mu takiego heada sprzedał, że...
Nie.
Bula, potrzeba mi, żebyś szedł za mną teraz.
Aha.
A gdzie jesteś? Okej, szukam cię.
Na respie zginąłem.
Ej, plecy mają. Z lewej strony idą.
A, jak mnie perfidnie chłop zdjął.
Jaki łeb! Musieli mnie widzieć.
Ej, bo oni nam od lewej lecą. Od lewej.
Powermaster!
No chyba nie.
Master, master, master puppets.
Ej, lol, oni nam już D przejmują. Coś to tak nie...
No to my idziemy na C w takim razie.
Nie stykło. Dobra, idźcie na C, ja ich zepchnę z D.
Ja idę na D. Nie, ten chłop, co był na D, ja go zabiłem.
Ale jeszcze jeden tam jest.
Nie, był jeden tylko. O, jest.
No to jakimś cudem ktoś przejmuje.
Y tyłem obrócony do, na, do nas tam jest. Nie wiem, jak to określić tutaj.
To zabij go.
Zginął jeden, drugi mnie zdjął. Lol, z pistoletu dostałem.
Drugi mnie zdjął.
On tu.
Czemu nasz szturmowiec siedzi gość i ten na plecach gościom i go nie pozdejmuje?
Że ja?
Nie wiem.
Nie wiem, ale kogoś zabiłem i mam piętnaście haps.
Nie, to nikt z naszych. Ten e, Rosilwonik czy coś takiego. Loving.
Brylu, lecę za tobą.
No to chodź, zabijamy.
Bula, lecę za tobą, plecy ci robię.
Czekaj na mnie, cover me. Backdoor, backdoor.
piętnaście hapsa pomocy.
Brylu, na lewo.
Ktoś mi po plecach strzela.
Idę za tobą, chodź, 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 Bula. Jezus Maria, pokaż, że masz jaja.
Na lewo tu jest koleś.
<laughs>
Tu jest.
To go zabij!
No zabił mnie.
No. Brylu go zabił, no nie.
Nie, ja zabiłem kogo innego.
Dobra, zdjęty.
Dobra, wchodzę.
Chłop sam się wysadził.
A, bio do mnie, bio.
Zabił mnie i się wysadził granatem.
Uważaj, Brylu, na prawo, na prawo.
Fuck. Z dwóch stron mnie wziął.
Zdję-, zdjęty, zdjęty. Fuck! A, z przodu nie widziałem kolesia.
No właśnie, ja też z przodu nie widziałem kolesia.
A się zakampił.
A, tyle, na razie.
Może wszyscy razem na C. Idzie.
Ech, no to czekajcie, że na nas. Nie wiem, gdzie wy jesteście.
No to chodźmy właśnie w czwórkę, Bula, chodź, idziemy.
Dobra, ja też już jestem.
To już idę. Dobra, e, widzę przed sobą Hidan.
Hidan. Hidan.
Hidan, czekaj.
Jestem, jestem na D.
Idziemy lewo, prawo.
Idziemy le lewą stroną, będzie łatwiej.
I do prosto.
Prawa jest
Lewą przez D, ja wam osłaniam z góry.
Góra czy...
Tylko tego, czekajcie, to D.
O Jezus, <laughs> to może być straszne.
No to fajnie osłaniam, jak jesteście koło mnie. No i co, będziemy stali przez to okno? Chodźcie, idę pierwszy.
Ej, już mnie zabili!
Hidan, tanku, tankuj.
Tu jest dwóch, tu jest dwóch. Dawać, jeden.
Fuck, zdjęli mnie.
No.
O Jezu, jak oni tam się...
Fajnie.
Obkampili się przed D.
Hidan, ale mamy ambitne wyniki.
Jakim cudem oni...
Ale ja tu asysty łapię.
Chciałeś powiedzieć kieruję, nie?
Znaczy ładnie tutaj byłem z kimś stałem, nie wiem kto to był, wiem, że ktoś od nas.
Bula.
O, tu jest dwóch, tu jest dwóch, tu jest dwóch. Dawać, jeden.
Staram się go zdjąć. No starczą, kurde.
Jeden, dobra, zabiłem.
Hidan z pompą?
Jak z tarczą gościu do ciebie biegnie, to mu po nogach strzelaj.
Brylu, my master.
O Jezu, <laughs> co ja zrobiłem?
Chłop na... Kto to jest?
Fuck, za dużo ich tu. Skrobek, zabijaj.
Wsparcia mi potrzeba, Jezus, nie wiem.
Ej, Brylu, dawaj robimy taki, te, taki ten, że wiesz, wbijamy we dwóch starczy i...
Aaaa.
Brylu.
Mogę. Jestem za.
A masz, ta, masz, a masz tarczę?
No nie, właśnie wbiegam w gościa.
<laughs> To ja tak samo właśnie.
Potrzebuję kogoś, z kim się dogadam.
Serio? Serio?
Jezus, przede mną dwóch jest! Dogońcie go!
Kurde.
<laughs> Tarcza szła to.
Zjebałem.
Jezus D.
Zjebałem tarczę.
No.
Dobra, czas na klołka, czas na KitKat.
Dobra.
Skrobek, lecę za tobą.
Oho, to mamy.
Zajebiście.
Po, po D.
Podę, ale jeszcze nie koniec gry.
No wiem, ale mamy po...
Mamy A F K jednego chyba.
Co, co się tam stało? Kto to to?
To pewnie Reba.
Nie.
Jak na F K.
Biegnę, biegnę do was. Tu trzeba gdzieś... Kurde, nigdy nie doszedłem do punktu A.
Kula, ściągamy go.
No właśnie staram się.
Dostał, dostał za parę tam.
Fuck.
Kurde, dwadzieścia.
czterdzieści H P gościowi zostało.
Uważaj, Skrobek, bo ja nie mam ammo, muszę sobie przeładować.
Za hardo wbiłem.
O, żem dostał. O.
Właśnie, tak samo. Kurde, jak oni tam się...
No widzę. Nie ma jak tam wejść.
Aj.
Jest jedna... ten...
Jakim cudem ty... Aha, stamtąd na ścianę.
Jest jeden sposób, żeby się tam wbić.
No jest.
Na hardo.
Trzeba tam wlecieć jak...
Osłaniajcie mnie, osłaniajcie mnie, a ja tam dwa granaty wrzucę.
A, to
No to czekaj.
Ojej!
też jest wyjście. To też jest wyjście. Ale na razie trzeba to D odbić.
Fajnie dwóch tu chłopów jest.
Czekaj tam, Hidan, idę do ciebie.
Ja nie żyję.
Ej, ale ten Swayze mnie denerwuje. Nie lubię tego Swayze'ego.
Pomidora mam dwa. Dostałem.
Brylu, nie takie gry się wygrywało.
Granatem jakimś dostałem. Czym się rzucam?
Jeden zdjęty.
Ej, czym się tu rzuca granatami?
Ale ja po prostu z tej strony...
Musisz je kupić.
Ja z tej strony tak nie lubię grać, że to jest wręcz niepojęte.
<laughs> A ja w ogóle nie, nie znam tej mapy. Od, tylko C znam.
Dobra, wbiłem się tam. Czterech snajperów kampi na punkcie D. To jest nie do przejścia.
<laughs> Wszystko jest do przejścia.
Jakbyśmy mieli tylko kas Kasadina z ultem, to...
Uda sztuka zdrowia.
Tak.
O, Kasadin z ultem.
A gra.
Albo Kha'Zix, nie?
Chodź tu, Buluś.
O, Reba wbił na Skype'a. Dziękujemy mu za spadek klatek.
Mam cię.
O, jak fajnie się wkręcił chłop. Zabijcie go. Dobrze.
Mam go. O, biją do mnie. Czas stąd iść.
Ała, ała, fuck! Jaki headshot.
Jezus Maria.
No, to cześć. Dobra, chodźcie.
Dobra, idę w snajperkę. Jestem snajperem.
Je, no dziewiętnaście hapsa.
Jak ty możesz mieć snajperkę na specjaliście?
No mam.
Może.
O, właśnie z niej zabijam.
O, dzięki, Hidan.
Hidana nie znasz.
Dupę mi uratowałeś.
Widzisz, headshot. Jestem urodzonym snajperem.
Kurde, dwóch gości tam jeszcze siedzi.
Walczmy, moje dzielne brązy.
<laughs> Przepraszam bardzo, jestem w srebrze.
Oj!
Ja też. Ale mówiłem do Hidana.
Jezus, Skrobek, zdejmij mi, że, żeż go bo ja tu.
Dobra, idę.
Nie mam amunicji.
Tyle wygrać w szybkim
Jak tu ich przejść?
Mam go.
czasie.
Zdjąłeś go?
Swayze, frajer.
Tam ktoś z tyłu chyba był.
Ej, Bula, tu, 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 plecy mamy.
Wow.
Wow, co to było? Jak to, jakim... Aha, no cześć.
Mam drugiego. Ale koniec ze mną.
Gościu mi serię w głowę wywalił.
Tylko czemu ja go nie widzę?
Dobra, lipa.
<clears throat> Może Klołka ma.
Oni nam przyjmują punkty, a ja kolesia nie widzę.
Bulecki, mam twoje plecy. Obróć się.
Cieszę się. Tu jest! Tu jest!
No widzę, że
Bula, masz plecy.
Tu jest!
jest! O Jezus, Bula!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest? Dobra.
Gdzieś tu był, gdzieś tu był. Dookoła latał.
Zabiłem go.
Jest na prawo, na prawo.
Tu jest!
Jezus, bio.
Tarczy z niego wlećcie, no.
Zdjęty, zdjęty. Kurde, heada.
Co to się dzieje?
Heada odpalili.
O.
Schowajcie się teraz.
Nie schowam się, zginę.
No właśnie chodzi o to, żebyś się schował. Uciekaj najlepiej.
No ja mówię, ale nie zdążę, a zdążyłem.
Fuck! Granat.
No
Nawet nie widziałem, jak mi
Do...
to w takim razie teraz moja kolej.
chłop rzucił.
Bronić tego.
Odpalam.
E.
Broń cię.
Odpalam. Trzy. Cztery.
To wjeżdżaj tam, Symanie.
No czekaj, trzy, cztery. Jadę.
A z czym jedziesz? Z tarczą?
No.
No to leć, ja lecę za tobą.
Ej, Hidan, za tobą, za tobą. No właśnie.
Ale go chłop zajebał.
Ja pierdzielę, no ja go nie dorwę.
Jeszcze szczyl jakiś. Dziewięć, osiem.
Skrobek zdjąłeś go, no nie? No nie, nie, to nie ty.
Nie, ja jestem z tyłu.
Jakiś chłop go od nas zdjął.
Brylu, cover, cover.
Gimbaza ci bije.
Lecę za tobą. Jak to możliwe, że Skrobek leży naprzeciwko jakiegoś kolesia?
No bo skrobek na kroku sobie przyszedł dalej. Fuck, a mnie, mnie z pleców zdjęli.
No.
Gdzie?
Zjebałem.
Mm.
No właśnie tam, gdzie stoisz. Albo tam, gdzie giniesz.
Chyba go poczułem na własnych plecach.
Po... Powiem wam, że jak na trzeci raz to nie jest źle.
sześć H P miał! No, siedemset pięćdziesiąt. O, je, jesteśmy wszyscy czterech, dajemy. Hidan, wbijaj. Brylu, dawaj starszy.
Jestem, tylko powiedz... Tylko nie wiem gdzie.
Plecy, plecy. Ugh.
Gdzie?
Ty turasie.
To ja jestem.
Pod, pod nami, pod nami, Hidan z tyłu, pod nami.
Nie śmiej. No
Hidan pod nami.
Fuck, zdjął mnie!
wiem!
Jaki łeb.
Wiem. Nie żyję już.
Żyję właśnie.
Nie, nie zdążę.
Przegraliśmy.
G G.
Ech, może tam starszy zdążę wlecieć.
Skrobek po. Jednego skrobek wziął.
No.
Nie trafisz nawet.
Szybko, muszę mieć więcej od buli.
Tu nikogo już nie ma. Dobra, G G.
Ah, ale wciry żeśmy dostali.
No, nie, niezbyt to ciekawe.
Koda bym zagrał.
Dobra, ja się z wami na dziś żegnam. Zachęcam do komentowania i subskrybowania kolejnego mojego kanału i zapraszam na kol- zapraszam na
Żółty magiczny guziczek.
I piszcie, że było chujowo.
kolejny yy, odcinek. Cześć.